Cześć. Dzisiaj w tym nagraniu rzucę Ci lekkie wyzwanie. Nagrałem już jakiś czas temu nagranie dotyczące leczenia emocjonalnego, a dziś chciałbym powiedzieć trochę o ranach emocjonalnych. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, myślę, że większość osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że posiada jakieś rany emocjonalne. Większość osób tak naprawdę nawet nie wie, jak je lokalizować. I teraz, czym są rany emocjonalne? Rana emocjonalna może być na przykład utworzona, bo większość z nich jest tworzona, myślę, w dzieciństwie, kiedy jesteśmy najbardziej bezbronni, kiedy jeszcze nie posiadamy własnego zdania i wbrew pozorom, a mówię wbrew pozorom, bo teoretycznie nikt nie chce krzywdzić dzieci, ale i tak wiele osób to robi nieświadomie. A otóż przykładowo powiedzmy, jeśli jesteś osobą już dorosłą i w dzieciństwie twoi rodzice na przykład mówili ci, że nie powinieneś robić tego czy tamtego, bo jesteś za słaby, za słaba, nie nadajesz się, to nie jest twój talent i tak dalej, i tak dalej, no to to właśnie mogło wytworzyć w tobie ranę emocjonalną. Jeśli powiedzmy miałeś rodzeństwo i teraz masz jakąś wizję, jak drugi człowiek powinien okazywać ci miłość i teraz załóżmy, że masz powiedzmy trójkę rodzeństwa i ta trójka rodzeństwa była traktowana przez rodziców tak, jak ty byś chciał lub chciała być traktowana i obserwowałaś przez całe życie na przykład lub przez część życia, że oni byli traktowani w ten sposób, a ty nie, no to to może tworzyć ranę emocjonalną na zasadzie ja nie zasługuję na miłość. Przykładowo, bo ludzie, wiadomo, mają różne filtry w głowie i różnie sobie układają takie sytuacje, dlatego ja nie wiem, z czym się ty mierzyłeś lub mierzyłaś i jak sobie to poukładałaś w głowie, dlatego mówię przykładowo. Inny sposób, w jak można rozpoznać właśnie rany emocjonalne, może polegać na tym, że gdy widzisz daną osobę, prawdopodobnie jesteś w stanie już sobie od razu pomyśleć o jakiejś osobie, którą gdy zauważysz lub nawet nie zauważysz, na samą myśl, czujesz powiedzmy złość, smutek, ból. Na samą myśl o tej osobie coś w tobie nie działa tak jak powinno. Czujesz, że emocje gdzieś tam zaczynają w tobie buzować i wypływać na wierzch. Inny przykład, gdzie jest to dostrzegalne, to na przykład gdy widzimy wiele osób, które są bardzo poddenerwowane, tak ponad normę.
Często ja na przykład widzę gdzieś tam w swojej okolicy mężczyzn, którzy chodzą tak trochę <laughs> zbyt nabuzowani i z jednej strony może to być wiadomo, testosteron, energia w młodym wieku powiedzmy i tak dalej, i tak dalej, ale to też może być rana emocjonalna, bo jeśli ktoś no, powiedzmy od dziecka musiał mieć taki system obronny, że wszyscy dookoła mówili mu, że się do niczego powiedzmy nie nadaje, że nie powinien zachować tak jak on się zachowuje i tak dalej, i tak dalej, no to on zaczął przyjmować taką postawę właśnie bardzo, bardzo obronną, zaczął się w sobie zamykać i zaczął się wkurzać wewnętrznie, no bo tak naprawdę nie mogę być taki, jaki chcę i to we mnie buzuje, bo oni wszyscy dookoła próbują mnie naciskać, a ja w tą energię w sobie, w sobie chowam, ona chce się wydostać, ale nie może, bo oni mnie tłamszą i wtedy może człowieka nosić. I oczywiście to są przykłady. Przykłady mogę tutaj mnożyć i może być naprawdę dużo. Nie będę tutaj poruszał takich rzeczy jak gwałty, pedofilia i ciężkie tematy, bo myślę, że tego chyba raczej już nie trzeba nikomu tłumaczyć. Natomiast ja bardziej nawiązuję do takich tematów, gdzie może to być niezauważalne po prostu. I zmierzam do tego, że jeśli widzisz taką osobę, która w jakiś sposób się zachowuje, to gwarantuję Ci, że każde zachowanie z czegoś wynika. Jeśli jest osoba miła, uprzejma, kochana i tak dalej, ale powiedzmy za twoimi plecami już taka nie jest, <laughs> no to też może z czegoś wynikać, bo my żyjemy zazwyczaj z taką świadomością, że jak ktoś jest fajny, to jest fajny, a jak ktoś jest niefajny, to jest dupkiem. I jest to w pewnym stopniu zrozumiałe, ale jest to też bardzo duże uproszczenie, bo większość osób nie zdaje sobie nawet sprawy, z czego wynika jej własne zachowanie. I teraz jeśli osoba zachowuje się tak, a nie inaczej, no to prawdopodobnie została w jakimś stopniu wcześniej skrzywdzona i to zachowanie z czegoś wynika. Ja bardzo lubię takie angielskie powiedzenie hurt people hurt people, czyli zranieni ludzie ranią ludzi. I teraz jak ty możesz sam swoje rany lokalizować? Pomyśl o osobach, które, tak jak powiedziałem, w jakimś stopniu przykładowo cię irytują, wkurzają, denerwują, zasmucają i tak dalej, i tak dalej i zacznij analizować dlaczego. Ja nie twierdzę, że każda taka osoba będzie cię wkurzać czy irytować tylko i wyłącznie dlatego, że masz w sobie ranę emocjonalną, bo nie o to chodzi. Ale jeśli dobrze to przeanalizujesz, to może się okazać, że na przykład dla wielu osób, które znają tą osobę, ona nie jest irytująca, czy nie działa jakoś na nich negatywnie, a na ciebie działa. I to wtedy już jest duża czerwona lampka, która powinna sprawić, że się zastanowić dlaczego. Bo każdy wychowuje się w innych warunkach, każdy ma inne środowisko, a większość takich ran powstaje właśnie w domu rodzinnym, bo ktoś był niewłaściwie traktowany lub był traktowany nie tak, jakby tego oczekiwał, co za tym idzie, zaczął nadinterpretować pewne zachowania.
I w sumie więcej chyba nawet nie muszę mówić. Po prostu sugeruję, abyś zaczął obserwować lepiej właśnie ludzi w twoim otoczeniu, ich zachowania. Im więcej będziesz analizować swoich zachowań i zachowań ludzkich, osób, które znasz lub nie znasz, najlepiej myślę, które znasz i to jeszcze takie, z którymi możesz o, o tych tematach porozmawiać, bo dzięki temu zaczniesz lepiej lokalizować te rany emocjonalne. Natomiast jak je leczyć i jak je lepiej rozumieć, no to można zobaczyć w nagraniu, które wypuściłem jakiś czas temu. Jeśli będą oczywiście pytania, to z chęcią odpowiem. Na ten moment nic więcej nie dodaję, bo wydaje mi się, że powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. Nie twierdzę, że wyczerpałem temat, ale powiedziałem to, co chciałem powiedzieć zdecydowanie. Tak więc w tym miejscu poprzestanę, no i oczywiście do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa!